Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ustaweczki. Dalej solo. I co? No i próbujemy tutaj jakieś dobre meczyki wykręcić. Yy, myślę, że tutaj z tych yy, Chenvaali nie chcę. Jego nie chcę. Biletus, czy Biletus jest taki fajny? No nie, no to bierzemy Eliskę. Yy, próbowałem już nagrać, to jest już moje drugie podejście do nagrania. Poprzednie nagranie się skończyło bardzo szybko. Przegrałem dwa razy z rzędu gierki, na które miałem po osiemdziesiąt procent szans na wina.
Widzę, że wraca
Więc bolało, bolało, ale niestety
Zaczynamy?
tak czasem bywa. Marina mają, nienawidzę Marina, jest mega mocny. Dobra, my przynajmniej się bijemy na chłopa, który się poddał w przedbiegach. I może spróbujemy coś pod demony.
Wzmocnij mnie swoim gniewem!
Demony, kolcozwierze, murloki, naga, żywiołaki. No dobra. Tutaj chłop nic tam nie robi. Ja rzeczywiście dostał słabego czempiona. No właśnie dlatego też sobie kupiłem to, to premium, powiedzmy, tego pasa.
Powodzenia w walce!
Żeby nie musieć grać totalnym gównem, tylko że zawsze mieć cokolwiek lepszego do wyboru. To jest naprawdę świetna rzecz. Polecam każdemu, kto gra dużo ustaweczek.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Okej, na Zefrysa się bijemy, on ma murloka jednego. No nic, no, ulepszamy poziom, zbytnio tutaj wyboru nie mamy. Yy, spróbuję znaleźć tego demona, co neguje damage. Jeśli go nie znajdziemy, to myślę, że użyję Hero Poweru. Bo im szybciej go dostaniemy, tym będzie lepiej. Ale no musi się nam poszczęścić. Wiem, że też powinien czekać teoretycznie na te ozdoby, co z nich będzie. Zanim zacznę już się konkretnie budować. No ale jak dostałem taką jedynkę, no to demony są jedną z nielicznych yy, tych klas, gdzie jeśli chcemy się dobrze zbudować i fajnie wygrywać, no to trzeba już zacząć od razu i być skupionym na celu.
Świetnie sobie radzisz.
Tutaj przegrywamy raczej. A nie, remisik, no to idealnie. Bo on nie wygrał? A nie, tam też zremisował, to się coś porąbało.
Popatrz no, jak ci wszyscy
Yy, dobra, jest ten demon.
Może nie jest najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Odkrywam. Jest znowu ten demon. I rolka może.
Nieśmiało wynajmij sobie któregoś.
Dobra, rzucę to, dostanę ten damage. Ale... No i dzięki temu też wygrywamy następną grę. Więc myślę, że, że się opłaca. Zawsze lepiej jest dostać te dwa dipsy od siebie i się ulepszyć, niż yy, od enemy dostać tyle samo. I mieć dalej chujowy stół.
Hmm, chyba ma jakieś nagie. Te demony fajne są. W sensie na początku są mocne. Potem wiadomo, że musimy to ulepszyć, żeby coś, coś więcej robiło. Ale myślę, że damy radę.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No to wygrywamy. Jeszcze ten dostał życie. Chłop bez szans, no. Miałbyśmy dostali tego demona z drugiego poziomu, bo on jest normalnie przecież w tym.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
W rotacji. Dobra, druga próba. No coś, coś tutaj nie gra. Że tak powiem. Czy ktoś inny demony tak robi, że... Murloki, nagi, nagi, nic, mieszanka. Mieszanka. Eee, żywiołak demon. No dostajemy znowu Dipsa, ale... Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No jedyny plus jest taki, że no co, na sto procent wygrywamy. Jakby nie wyobrażam sobie, że ktokolwiek miał szansę z tym walczyć teraz. Więc teraz będziemy mogli przez chwilkę po prostu poszukać tego demona konkretnie. Yy, bo i tak będziemy wygrywać. Na to nie ma szans nikt w tym lobby, myślę. No jak ten zdechnie, no to osiemnaście życia mi wpada na stronnika.
Świetnie sobie radzisz.
Potencjału tyle nikt mieć nie ma. Nic, co ja mówię, nikt mieć nie ma, nikt mieć nie będzie. Sorry, wcześniej jest dla mnie to. Zaspany jestem troszeczkę. Dobra.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Widzę, że tutaj dalej bez demona. Inny niż ty. Jezus, co jest? Czyli nie mogę go dostać normalnie, za to z losowych rzeczy mi go da od razu. No i tego sobie weźmiemy oczywiście, żeby damage sobie zboostować w drużynie. No i co? No i będzie, myślę, że w następnej turze kupiłem sobie po prostu jego, żeby ten damage boostować jak najbardziej. Porolujemy sobie, a potem będziemy rushować już z poziomem, póki mamy taką przewagę. Bo w następnej też dostaniemy tą pomniejszą ozdobę. A właśnie, już sobie wybrał pewnie jakąś. Co? Czemu to się jakoś zlagowało? W piątej turze wybierz do kupienia pomniejszą ozdobę. Jeszcze cztery tury. Jest tura piąta, czyli on już to ma. Tylko nie wyświetli nam się jakie, bo widocznie Hearthstone nie chce, żebyśmy wiedzieli. Ale podczas walki pewnie zobaczymy.
No nie pokaże mi, no. Jeden damage, który na razie dostaliśmy, to od samych siebie w sumie.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Jak tak patrzę na to. I co on ma? A, już mam urloka z jadem. Dobrze, że mu to zbiło. No byleby ten nie walnął w niego. Dobra, to wygraliśmy. A nie, bo jeszcze mu daje ile? pięć pięć, ja pierdzielę. Chłop z jednym H P. No to unlucky, no.
To dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Yy... Wziąłbym to, bo jak będziemy mieli pożerkę, to jeden dodatkowy stronnik nam dużo pomaga. O cholera, to jest, to jest fajny dodatkowy stronnik. Tylko czemu on jest... Nie rozumiem, a trzeci level to jest czwartego. Teraz po potwierdzeniu karczmy zawsze jest... A, wyższego poziomu. Nie umiem czytać, czyli to jest jeszcze fajniejsze niż myślałem. Ale umiejętność czytania rzeczywiście ułatwia granie w Hearthstone'a. Więc tutaj fajnie, że nam to siadło. To sobie weźmiemy to i level upik, myślę. Za dwie tury wybierz większą ozdobę, za dwie tury wybierz większą ozdobę. Rzucisz zaklęcie na stronkę, dają dwa plus dwa i mega słabe. Dobra, w sumie dobra, do niego to nie jest słabe jednak, sorry. Yy, otrzymuję ozłocenie. Na koniec tury otrzymasz losowego stronnika z okrzykiem bojowym, czy on będzie pod murlok i miał pod jad. Yy, hmm. Tak jest. Te kupony na wycieczkę są mega mocne, bo potem się odkrywa fajne rzeczy. Też bym chciał takie.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Nasze jest spoko, nasze jest takie, że nam pomoże. Nie wygra nam solo gry, ale będzie na pewno pomocne. Te hity mega słabe siadają. Oby na niego weszło. Jak wejdzie na niego, to wygraliśmy. Boże, czemu to mnie tak nienawidzi ten Hearthstone, no? Ech. Dobra, no i tak byśmy wygrali, ale... Ja mówię jedno, dzieje się drugie, no. Dobra.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Ulepszę najpierw poziom w sumie. O, to może fajnie siądzie. Jezu, już się bałem przez chwilę, że mi nie zneguje tego damage'a. Tak dziwnie się zawahało. Efekty na koniec tury zadziałają nam fajnie, bo... Bo chochliczora będę szukał.
Czary czy nie czai?
Dobra, ustawimy to w ten sposób, myślę. Tak, dokładnie. Chochlik normalnie jest przecież w rotacji, ja coś go nie widzę w ogóle. Jest chochlik krętacz. Tak samo ten żywiak, co daje plus trzy do ży-, plus dwa do życia wszystkim w karcie z trzeciego poziomu. Ani jednego, ani drugiego, ani widu, ani słychu. No ja to najbardziej bym tego chochlika potrzebował jednak. Ewentualnie jak nie chochlik, to zraszować szósty level i, i z szóstki wziąć tego demona pod pożerkę, no. Dobra, zrobimy tak. W następnej chcę zboostować level. Jak teraz przegramy, to nawet tam to na rękę, ja sobie kupię tego, sprzedam i, i ulepszę wtedy poziom. Jeszcze będę miał troszkę go leży, poszukać czegoś fajnego, a jak wygramy, to tego nie kupię i po prostu sam level ulepszę i tyle. I zroluję raz.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Zobaczmy, też mechy buduję. Boże, jakie mechy? Demony. I czemu? I dwa razy dosiadło na stronkę, który ma najmniejszy atak ze wszystkich, no. Źle siadło. Jeden zły hit był. Zły dotyk tak zwany. No w sumie jak chcę rolować za tego golda, to bardziej mi się opłaca ulepszyć i skorzystać z tego po prostu.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Tak teraz to przemyślałem. No serio, tak dostać do dupy. Tutaj niestety nic, co by nas interesowało. Nagi też nie chcę zbytnio odkrywać. Myślę, czy tutaj nie będzie czegoś takiego, co nam potem pomoże. Hmm. No to niby nie jest złe, ale nie będę teraz nic sprzedawał. Jak dostanę jakieś gówno, no to po co mi to? Zerwikrusz jest fajny i Mechajaraxus, więc tutaj już sobie to zostawimy. I za niedługo, jeśli nie dostanę trójki tego stronnika zagonią, co mam, to myślę, że będziemy mogli go wywalić. Bo atak już jest spoko w tej karcie. Jak będzie pożerka, no to już o atak się jej nie martwię. Gorzej z tym życiem. Życia za cholery nie ma.
No by fajnie ten Mecha Jaraxxus siadł. Zerwikrusza sobie nawet nie kupuję, to nie będzie jakieś mega potrzebne. A Mecha Jaraxxus fajnie siądzie. Czyli jak jest demony, murloki, ja też demony, kolce, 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 murloki. Czyli mam tylko jednego ziomka, który będzie podpieprzać rzeczy z karczmy, tylko że on już ma lepsze rzeczy niestety. Yy, I fajniej chyba zboostowane, bo on tam pod życie ma. Zawsze pożerka jest lepsza, kiedy ma dużo życia, a nie kiedy ma dużo ataku. Na scenie też odkrywam sobie tą nagrodę. Może coś fajnego siądzie pod demoniki.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Ja w ogóle nie dostałem drugiego tego yy, Grześka, tkacza. Tak teraz ogarnąłem. I czemu on walnął znowu w niego? No Boże, przynajmniej dobrze siadło to życie. Najlepiej jak mogło w sumie. A tutaj przegrywamy, tu nie ma szans w ogóle na żadnego wina. No co to właśnie damage ograniczyć? W sumie udało się ograniczyć najbardziej jak się dało. Za osiem i tak dostajemy. No nie fajnie, no. Dobra, dajcie coś fajnego.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Hmm. Odkryj dwa zaklęcia skacz na początku każdej tury, brzmi spoko. Pierwsze dwa spele są darmowe tutaj. Albo to, pod pożerkę w sumie. Tak teraz pomyślałem, że to może być dobry pomysł. Tutaj nic. Tutaj nic. Wiem, że tylko mógłbym kupić, ale nie chcę.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Dobra.
I mnie swoim gniewem.
Sprzedamy ciebie. Rzucimy najpierw ją.
Przydałaby się perkusja.
Fajnie, że teraz dostałem. Stronicy z karczmy będą się fajnie boostować. Odrodzenie tutaj. Wezmę to. Chochlik krętacz wlatuje na pełnej. Jemu damy magnetyzm z tym. I temu damy troszkę więcej ataku. Dobra, no teraz to wygląda spoko. Ile już to daje? trzy plus trzy. Fajnie było tego tylko na trójkę zrobić, bo teraz już nie mam miejsca znowu i tego będę musiał sprzedać. Yy, no, oprócz tego to spoko. No tego stawię tylko pierwszego, żeby się wywalił, bo bardzo nie chcę, żeby ten dostał to życie. A oprócz tego, no to wygląda to tak, jakbyśmy się odbijali od dna.
I chochli w sumie obojętnie co zeżre. No fajnie wiadomo, jakby zeżartych stronników co najwięcej życia.
Ciągle masz szansę.
Nie, dobrze, nawet zeżre. Dobra, chyba dwóch mocnych stronników. Tylko nie wiem, czy dam radę to zrobić tak. Zależy jak mu, jak siądzie życie. I jak ta boska tarcza dupnie. Ta boska tarcza nie może mi tylko walnąć nic dobrego. No i niestety walnęła w dobre rzeczy. Nie, tutaj przegrywamy, nie ma szans. Jak to działa? Aha. No to niezłe ma chłop rzeczy. <laughs> Jeszcze mi się tak aktywowało, dostałem na pysk, świetnie.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Yy, dobra, weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie to. Ty wypierdzielasz. Ty sobie coś zezres. No i pozostałym demonom staty. Rolka, jest drugi dyrygent. Czy ja go chcę?
Też mi się nie podoba.
No na trójce go chciał na pewno, ale w takiej formie nie.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Kolejny dyrygent. Ale jest też spell, który nas ratuje od śmierci.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Dobra, jest w końcu to. Tylko jak go chochlik zeżre, to nie ręczę za siebie, naprawdę. Hmm, hmm. No i oczywiście na najlepszego się bijemy, który ma cztery winy z rzędu. No ale sześć stronników, on zeżre dwóch. Nie może tylko zeżreć tego jednego. To jest jedyny warunek, to to, żeby przeżyła mi ta szóstka. To wtedy już będzie idealnie i zacznę w końcu cokolwiek robić i gra będzie miła i przyjemna. Ale kurde, no słabo mi się da. Ja nie mogę dostać w ogóle jakichś fajnych tych rzeczy. No gram te gry i co? No mam rzeczy, które są po prostu takie średnie. Chłop co? Chłop y, dostaje sobie złotych stronników co parę tur, jeszcze łączy z swoim Hero Powerem. Ten ma y, od kurde drugiej tury jad i to dwukrotnie. I jak jego stronnik z jadem go straci, to dostaje dwadzieścia dwadzieścia na stałe. Ten ma krwawe klejnoty, które dają dodatkowo cztery plus cztery z drugiego Hero Powera. Yy, daje krwawe klejnoty na wszystko co kilka ataków. Ten ma gówno akurat. No ale co, ten ma też łączone z Hero Powerem i ulepszenie krwawych klejnotów, no... To jest tak losowe, jak się trafi te nagrody. O, czy, czy on wpierdolił tego demona? Czy mi się wydawało? Nie denerwujcie mnie nawet. Chyba uratowało mnie to, że wziąłem te pięć pancerza, bo chłop oczywiście ma trzy razy lepsze demony ode mnie. Eee, no bądź tu człowieku mądry.
Złoty chochlik oczywiście, nie mogę dostać pierdolonej jednej rzeczy. Żyje z jednym H P. Dobra, nie zeżar tego.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Ech.
Zawsze powtarzam, że półśrodki są
Nie wiem, wezmę to, ale tylko dlatego, żeby inni go nie dostali. Myślę, że była to zmniejszona szansa troszkę. Co my tu mamy? Dobra, wrzucam tak. Bo w ten sposób... Yy... Dobra, zaraz. Raz, dwa, trzy demony. No to nie, no to muszę zrolować. No i każdy z nich wpieprzy po dwóch. Zamrożę sobie to i kupię to, żeby też więcej życia dostawali. No i muszę coś ogarnąć, żeby... Żeby, żeby miał miejsce na stole, bo inaczej nie będę sobie tego aktywował. Nie wiem, co z tym robić. On jest za słaby, on daje tylko siedemnaście życia. Na ten moment to powinien być trzy razy lepszy. W sensie na trupa bijemy, to może nie odpadniemy. No dostawał w pierdziel cały czas, no zresztą podobnie do nas, ale... Ale on się o te kolcozwierze bił bardzo długo, Boże, z wieloma osobami. Raz, dwa, no z dwoma innymi. Trzy osoby pod kolcozwierze szły. A tu widzę, że te demony już też... Ciężko jest złożyć tylko wyłącznie przez to, że jedna osoba je ma.
Miałem do czynienia z legią zła. Okropne towarzystwo, ale zostawiają sute napiwki.
No nic, no liczę, że teraz jakby nie przegram. Jak teraz nie przegram, to na sto procent ktoś odpadnie. Yy, a jak nie teraz, to w następnej, czyli tak myślę, że w tej pierwszej czwórce będziemy. O wina bym nie pokusił się o, o stwierdzenie, że postaramy się wygrać, bo to raczej jest poza naszym zasięgiem, patrząc na to, jak wygląda mój stół, a jak wygląda stół reszty przeciwników. Ale coś tu jeszcze chyba możemy ugrać.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Dobra, wpierdzielili cały tam stół. Dobra, tutaj wygrywamy, chłop czynią tragiczne rzeczy. Fajne jest to, że teraz my bardzo dużo boosta dostajemy. W sensie bardzo dużo zmienia nam to, że na koniec tury każdy pożera. To naprawdę nam daje o wiele, o wiele więcej. No zresztą widać, że w końcu tutaj wygraliśmy. Ale to na trupa, więc... No kurde, czy ten jeszcze przeżył? Ja na najlepszego znowu, no kurwa, nie chcę się bić z tym najlepszym.
Twoi strażnicy pokazali, co potrafią.
Tutaj nic nie ma. No tego nie zagram, bo... No bo co? No bo nie ma nawet gdzie. A jakbym go zagrał, to muszę mieć jeszcze jedno dodatkowe miejsce, że mógł rzucać demony, żeby on żarł, więc tutaj to odpada. Co to jest? Nie. Tutaj też nic ciekawego. Tutaj też nic. Tutaj też nic. Dobra, może z tego dostaniemy boską tarczę. Co to jest? Tutaj też nic. No i że same murloki nam daje. Dobra, to wszystko rzucamy na niego. Będzie o te piętnaście więcej życia do rozdania. Na koniec, który sobie zeżremy karczmy troszkę. Ale czy to starczy na niego? Bo to ma trucizny, więc gówno mi daje to wszystko. Tego ustawię pierwszego w takim razie w sumie. A, to już niech zostanie. Eee, no jak tutaj zrobię cokolwiek, to się zdziwię. To raczej odpadamy z bomby. Tym bardziej, że on wygrywa z lepszymi od nas. Ale jest szansa, że odpadnie jeszcze ktoś. No najlepiej jakbym z- razem z kimś odpadł, to wtedy troszkę więcej rankingów skoczy. Ale no nie powiem, no jest to mega średnie podejście. Nie podoba mi się. Miało wyglądać to lepiej. No jest za piętnaście sekund nasz wyrok śmierci prawdopodobnie.
I jeszcze możesz się odkuć.
Dobra, no i jak to tam wygląda? Ja pierdolę. I czemu on jebnął akurat w niego? Mógł zbić mu tą truciznę, cokolwiek. I ten kurwa tak samo. Oni mnie nienawidzą. Jak to jest możliwe, że tak do dupy hity siadają? Jezus Maria. Porażka, totalna porażka. No i co? Będzie chociaż ten ktoś jeszcze odpadł sobie grzecznie? Nie, ja jeszcze odpadłem sam. Ja pierdolę. No nic, piąte miejsce. Troszkę rankingu dostałem, ale widzę, że to piąte miejsce mnie nęka. Nie jestem w stanie do pierwszej czwórki wejść jak na razie. Ale nic no. Szkoda, szkoda. A tymczasem dziękuję wszystkim za oglądanie. Do następnego odcinka. Może wyjdzie trochę lepiej. Cześć.